Witajcie w kolejnym odcinku, trzecim z serii pierwszej z Farminga 25. Odcinek zaczniemy sobie. Mam ciągnik. Do ciągnika mogę wsiąść. Zalejemy, włączymy sobie zalewanie tego pola. Interakcja. I zalewa. Pole się zalewa. Mamy tak. Wsiadamy do ciągnika. I mam już wodę w beczce. Zresztą kła nawet jeszcze mam mokre. Jak brałem wodę. I jedziemy. Napełnimy najpierw te dwie szklarnie. Zatankujemy je. Dobra, starczyło wody. I teraz tak. Do ciągnika. Muszę tu do nich podejść, żeby je załączyć. Działały. Tutaj jest punkt. Zarządzaj. Tak. Czekajcie, jak to się załącza teraz? A tak. Tryb produkcji. Sprzedaż. Ustawimy sobie automatyczną sprzedaż od razu. A nie, bo to już działa, to nie muszę tego włączać. A, dobra. To się będzie automatycznie sprzedawać. To dobra, jednak nie muszę tego załączać, myślałem, że muszę włączyć szklarnię. Nie muszę na szczęście. Zamykamy drzwi. Tu tylko trzeba będzie kontrolować wodę. Jedziemy do drugiej.
Tutaj też tankujemy wodę. I dobra, i to też działa, tak? Tak. Teraz wsiadamy do ciężarówki. Jedziemy sprzedać ryż. Bo akurat jest w dobrej cenie. Jedziemy do wytwórni konserw chyba. Czy fabryki konserw? Jakoś tak to się nazywa. Ciężarówka jest dość szybka, także szybko to obskoczymy. Ja chyba źle pojechałem. Tak, to będzie dłuższa droga. Już dojdziemy, bo to jest w mieście akurat, ale tak ścina. Bo jeszcze dzisiaj ogólnie to, co było wcześniej, te ściny, to teraz już ich nie ma. Zniknęły. Miałem skręcić. To cofniemy trochę. Skręcamy tutaj. Te dróżki w ogóle w miastach, gdziekolwiek. Prawie rozjechałem gościa. Nie da się, bo bym przeniknął przez niego, ale na czerwonym to jest tylko farming. Wracając do tego, co mówiłem. Te dróżki tutaj są strasznie wąskie. No, trzeba patrzeć, jak ich jedziesz, bo... Dobrze. Bo te wąskie... Trzeba patrzeć, gdzie jedziesz, bo z pełno są co chwilę jakaś jednokierunkowa. Tu bardzo łatwo jest wjechać pod prąd.
No i to nie jest jakiś duży problem. Pod warunkiem. To jest tutaj, tak? Tutaj. Z tego co pamiętam, że sprawdzałem. To jest ta fabryka konserw. I to się wysypuje tutaj. To jest to miejsce, tak? Tak. Sprzedajemy ryż. Cofnę. Czym nie zrobimy? Jakieś dziwne teraz wzięcie było? 16 tysięcy. Prawie 17. Wracamy ciężarówką na farmę moją. Będziemy zaczynali sadzić ryż. Aha, to jest jednokierunkowa. Właśnie o tym mówiłem. Teraz jedziemy pod prąd. To jest farming, także mandatów nie dostaniemy. <clears throat> Problem tu się zaczyna generować, jak ktoś jedzie z przeciwka. O, właśnie o tym mówię. Przewróciłem znak. I te pola, co do zalewania tych pól, to jedno pole już zalałem poza odcinkiem. Czy zalałem? Zacząłem zalewać. I bardzo długo to trwa.
Dobra. Tymczasowo tu zaparkuję. Nie będę na tym polu siał, tylko na tamtym mniejszym. Bo ono jest zalane już. I tak chyba nie w pełni. Wejdziemy. Zobaczmy. 65%. Dobra. Ono jest chyba zalane. To B. Składamy narzędzie. Zaczynamy jechać. To przecież jestem na polu ryżowym. Nie krzywo, tu jest ten teren. Po orce. Widzicie, jak on się przechylił? Teraz się wyprostował już. To będzie wygląda sadzenie ryżu. Jeśli to za każdym razem te sadzonki szybko schodzą. Tylko czy mi z tego starczy?
Już po polu ryżowym jadę, czemu migasz? Jak szybko schodzą i mam nadzieję, że mi starczy. Chociaż jedno pole. Ale tych sadzionek nie mam na farmie, muszę pojechać do sklepu. Jeśli będzie trzeba za każdym razem po zbiorze to pole orać, a prawdopodobnie tak będzie, no to bardzo szybko na tym polu pojawią się kamienie. Plus jest taki, że jak zbieramy na polu ryż pierwszy raz, to był nienawieziony chyba. Nie, bo nawet tego nie sprawdziłem. Ale teraz pole po orce już jest jednorazowo nawiezione. Teraz jak przejadę tą sadzarką, to pole będzie już nawiezione dwukrotnie. Więc teraz tylko trzeba będzie dolewać wody i czekać, aż ten ryż urośnie. I nic poza tym nie trzeba będzie robić. Trzeba będzie tego pola nawozić. Nie wiem, czy tak będzie za każdym razem, jak bierzemy ryż, ale prawdopodobnie tak. Więc no spoko, no bo zasadniczo nie musimy robić nic dodatkowego. Zastanawiam się tylko, czy na tym polu mogą rosnąć chwasty. Bo tego nie wiem.
Oglądałem poradniki, co prawda, na temat ryżu, ale o chwastach nie było wspomniane. O nawożeniu też nie. I nie wiem, a sam tego jeszcze nie robiłem. Że no, tej nowej uprawy akurat się uczę. Jeszcze i będę patrzył, jak to wygląda w praktyce. Także no, ucząc się, robiąc takie rzeczy, będę się uczył tego, jak to dokładnie działa. Bo nie mam pojęcia. Przyhamować. Tak wygląda właśnie sytuacja. Bo te pola, na które zasiałem pszenicę, to jeszcze muszę nawieść. Też w niedalekiej przyszłości trzeba będzie kupić rozsiewacz nawozu. Te pola też wymagają wałowania, wymagają wapna. Także no nie muszę kombinować, bo jest co robić. Nie starczy mi chyba tych sadzonek. Czyli sadzonki szybko schodzą. One są dostępne tylko w sklepie. Zrobiłem błąd, bo jak zanim zacząłem zbierać ryż, mogłem w ogóle zacząć od tego, żeby zasilić tą moją produkcję szklarnię z sadzonkami ryżu. Bo tak to muszę je kupić. A tak to po prostu będę brał z swojej hodowli, czyli praktycznie, żeby tu cokolwiek robić na tych polach, to będę musiał płacić tylko za nawóz.
Bo ja go sam nie wyprodukuję. To jest jedyny wydatek na tę chwilę. A ryż naprawdę... Dziwo, jestem w szoku, bo teraz akurat była jedna z najlepszych cen. No i kosztuje on... I to nie najwyższa. Bo w lipcu są minimalnie wyższe. I kosztowało on dość dużo. Bo 3000 za 1000, 3500 coś za 1000 litrów. Z drugiej strony nie wiem, ile go wychodzi z pola. Wcześniej te pola były nienawiezione, więc wyszło go mało, a teraz będzie wychodzić go więcej. A jego produkcja jest praktycznie darmowa. Tak jak mówię, tylko nawóz. No i oczywiście paliwo, nie? Bo paliwo się zużywa, maszyny się psują, więc trzeba je będzie naprawiać, no ale to jest rzecz, która jest w każdym tej uprawie. Zresztą nie, nawet nie uprawie, jak cokolwiek robicie, czy transport, czy we wszystkim się maszyny zużywają. Zostaje mi 4 litry sadzonek. No tak minimalnie mi braknie, chyba. Zostaje mi 3 przejazdy. Albo może mi starczy. Jak mi braknie, to tak minimalnie. Czy myślę, że mi nie starczy? Wygląda na to, że jedna mi chyba starczy. Tak na milimetry, ale starczy.
Starczyło mi, zostało mi 6%. Ale nawozu nie zużyłem prawie w ogóle. Także jedno pole mamy zasiane. Spójrzmy na mapkę. Nawiezienie. Wyłączę sobie tylko kamienie. Przybliżę. Nawiezienie jest podwójne. Bo tak jak mówię, no, nie było kamieni w ogóle. Jedna orka. I tych kamieni już jest dużo. Co trzecią orkę już jest po prostu tych kamieni tak dużo. Co drugą, co trzecią orkę, no te kamienie trzeba zbierać, więc to będzie kolejny wydatek. Trzeba będzie wydać pieniędzy, których nie ma. No 70 tysięcy to nie jest dużo, a muszę jeszcze kupić inne rzeczy. To się zlało? Sprawdzę sobie. Pole jest zalane, można tu też się sadzić. Woda, widzicie, co się dzieje, bo woda tu stoi. Nie wiem, jak to ciągnika. Coś takiego. Nie wiem, czy w 22 tak było, bo wiem, że jak wysypywaliśmy z przyczepy coś do silosu, no to sytuacja wyglądała tak, że jak wysiadaliśmy z ciągnika, no to przestało się wysypywać. A tutaj woda cały czas się uzupełnia, jak tak stoi. No. Także ja muszę lecieć po sadzonki ryżu do sklepu, a ten odcinek już po prostu kończę. Czy nawet nie było w tym odcinku w ogóle cięć. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.